Teraz przyszedł czas na człowieka, który przetrwał ponad rok w jaskini lwa, bo był już w Parlamencie Europejskim. W ciągu swojej krótkiej kadencji przygotował sześć raportów merytorycznych, film dokumentalny i setki krótkich wystąpień i doniesień. Teraz ubiega się o mandat z okręgu śląskiego z ostatniego miejsca. Przed państwem Dobromir Sośnierz!
Witam, tak, to, tak coś czułem, że o mnie mowa, także jestem. Ja tak na rozluźnienie, nie będę takiej poważnej przemowy dzisiaj tutaj strzelał. Pośmiejemy się trochę i poopowiadamy sobie o, o czekającym nas sukcesie wyborczym. Jak stawiacie, jaki wynik osiągniemy w tych wyborach w procentach? jedenaście? <laughs> Mamy skrajnego optymistę, już, już wiadomo, że nikt się nie przelicytuje. Chociaż, no dobrze, no ja, ja stawiam dwanaście, szczerze mówiąc. I myślę, że na, na pewno, na pewno będzie to dwucyfrowy wynik. A nawet jak tak patrzę na to, jak nam inni pomagają, to obawiam się, że może nawet nie wiem, czy to... Znaczy obawiam się, mam nadzieję, że może nawet to nie będzie jedynka z przodu przy tych dwóch cyfrach. No bo patrząc na poczynania naszych kon- konkurentów, to mam wrażenie, że właśnie im bardzo zależy na tym, na jak najlepszym wyniku Konfederacji. No i tak się z nich po kolei ponabijamy. Kogo chcecie na pierwszy rzut? Od, od kogo mam zacząć? Z kogo się nabijamy na początku? Z Lewicy. No Lewica. Lewica to jest, to są artyści jednego przeboju. Oni sobie wymyślili, że aborcja to już zawsze będzie na topie. Oni sobie wymyślili, że jak, jak, wymyślili, jak, jak już napisali tą jedną piosenkę o aborcji, to oni będą grać do końca świata i wszyscy im będą klaskać. I oni w ogóle nie zauważyli, że ta piosenka się przestała podobać i są jak taki właśnie zdesperowany artysta podstarzały, który nadal ma tylko tą jedną piosenkę w repertuarze, już świat odjechał dalej, a oni tylko no szabada, szabada, aborcja, śpiewajcie z nami, nie, co, nie chcecie? Już nie lubicie? To co się stało, że już nie lubicie naszego wspólnego przeboju? No nie lubimy już waszego przeboju, znaczy niektórzy nigdy nie lubili, a ludzie, ci, którzy za nimi szli, już mają inne tematy. Teraz mam, teraz Europa, co tak buczy? Co to jest? No, <laughs> jakiś pogłos znowu, <laughs> kurczę, żeby, żebym się potem, żebym się potem nie usłyszał na jakimś, kurczę, na alkomacie, żebym nie wylądował po tym wszystkim. Dobrze, o czym to ja mówiłem? Aha, no. No, że oni nie, nie rozumieją, jak to działa, tak? No bo ludzie w Polsce się wyszli na ulicę wtedy, chociaż nie bardzo rozumieli, na czym polega zmiana wywołana wyrokiem Trybunału. Tam wyszli na ulicę, bo tak było akurat w modzie.
Teraz, po tym jak opozycja dawna wygrała wybory, jak już jest uśmiechnięta Polska, to ci sami ludzie nie potrzebują żadnych realnych zmian legislacyjnych. Oni już wierzą, że piekło kobiet się skończyło, bo PiS przegrał i tyle. A lewica nie rozumie tego mechanizmu, że tak samo jak ludzie dali im się nabrać na to, że, że coś się ważnego dla nich zmieniło, tak samo teraz uważają bez żadnych, tak samo jak Komisja Europejska <laughs> uważa, że u nas jest praworządność, to się nic nie zmieniło, prawda? No, więc lewica gada cały czas te swoje farmazony, idzie, w, jeśli chodzi o sprawy europejskie, w totalnie, w totalne odloty, których nikt w Polsce nie popiera, tam te pakty migracyjne, no i tam do samego końca głosowali, głosowali za tym wszystkim. Więc, więc tak, no oni myślę, że pracują na tym, żeby ich wyborcy nie mieli po co iść do urn. Kto dalej jest? Platforma Obywatelska. Platforma Obywatelska po kilku <laughs> miesiącach rządów wysłała swoich wspaniałych ministrów, wysyła swoich wspaniałych ministrów na cmentarzysko słoni. Pan, pan Sienkiewicz dopiero co mówił, że to właśnie Unia Europejska, ten Parlament Europejski to jest cmentarzysko słoni. No nie wypominając, to ja akurat się politycznie narodziłem na tym cmentarzysku słoni, więc może nie do końca, może można tam jednak coś zrobić, ale chyba rzeczywiście jestem jednym z nielicznych wyjątków, który jak tam pojechał nieznany szerszej publiczności, to wrócił znany, bo reszta to jak tam właśnie dokładnie odwrotnie, jadą znani, a po kilku latach o nich słuch ginie. No może poza panią Sylwią Spurek, ale ona to zrobiła taką karierę, że już jej nikt nie chce. Na, na listach, nawet Lewica. Więc, więc Platforma <laughs> zrobiła taki, taki ruch, że po ile, osiem lat gadali, jak oni to się nie mogą doczekać, żeby wziąć stery władzy w swoje ręce, żeby reformować tą Polskę zepsutą po PiSie, a potem po czterech miesiącach spieprzają do Brukseli, bo już im się znudziło reformowanie Polski. No, jak ja bym był wyborcą Platformy, to bym sobie pomyślał, że kurczę, no nie dam sobie tego odebrać. Tyle lat czekałem na takich wspaniałych ministrów, na, na tego Budkę, na tego Kierwińskiego, na Hetmana, na, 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 na tych wszystkich, na tych wszystkich szefów komisji wspaniałych, na, na Szczerbę, Jońskiego, prawda? I oni teraz mi chcą spieprzyć do Brukseli? Ja bym nie puścił. Ja bym specjalnie zagłosował na kogoś innego, żeby tylko nie, mi nikt nie wydarł tego sukcesu. To wyobraźcie sobie, że my tak mamy, że że czekamy, czekamy latami i w końcu mamy tam, prawda, Sławomir Mentzen, minister finansów, Krzysztof Bosak, nie wiem, tam minister sprawiedliwości załóżmy, prawda, Konrad Berkowicz, prawda, w rządzie. Czego byś chciał być ministrem? Likwidem ministrem, <laughs> tak. No i teraz oni po, po kilku miesiącach, jak już, jak już w końcu mają realną władzę, jak już, to oni wyjeżdżają.
No przecież ja bym, ja bym specjalnie zagłosował na kogoś innego, żeby ich nie puścić. No a Platforma robi taki, taką, tak, takiego psikusa, no plus to, że też podobnie jak Lewica uważają, że te same przeboje będą modne do końca świata. Jak się nauczyli, że jest taki przycisk awaryjny w dyskusji, że można powiedzieć coś o Putinie, jak, jak ktoś coś krytykuje, jak nie wiedzą co powiedzieć, jak nie bardzo rozumieją w ogóle co jest mówione, to ale bo wy tam Putin, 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 Putin. No i tak ten przycisk naciskali często, że już całkiem się wytarł, już nikt na to nie zwraca uwagi, a oni myślą, że to ciągle będzie działało. Trzecia droga. No trzecia droga to w ogóle nie bardzo wiadomo, po co na nich głosować, bo miała być trzecia droga, jak sama nazwa wskazuje. To miała być zamiast PiSu i Platformy, zamiast tej polaryzacji miało być coś trzeciego nowego. No to się okazało, że trzecia droga to jest droga jeden A po prostu. I, <laughs> i nie, nie wiem, po co ludzie mieliby głosować na kopię, jak mają oryginał, tak? No to jak już ktoś lubi taką ostrą polaryzację, jak lubi nawalankę, tylko taki antypis twardy, no to ma Platformę. To Platforma jest tym lepsza i bardziej wiarygodna. Po co chodzić głosować na, na Hołownię? To zwłaszcza Hołownia wskoczył właśnie ochoczo w, w trzewiki naszykowanemu przez Tuska, bo y, owszem, on może i robi nawet na tym jakąś tam osobistą sympatię, zyskuje w elektoracie Platformy, ale nie we własnym. Więc myślę, że trzecia droga to już y, jest pierwsza przystawka do zjedzenia przez Tuska przy tej, przy tej polityce. No i kogo mamy na koniec? PiS nam został na koniec. No PiS zrobił, najpierw zrobił psikusa swoim wyborcom, wysyłając tam takich ludzi, co do których myślę, że nawet najtwardszy elektorat będzie miał, będzie z bólem zębów szedł do tych wyborów, bo jak ma tam głosować na Obajtka, który już zdążył uciec za granicę, bo już wie, co tu na niego czeka, no to chyba nawet wyborca, wśród wyborców PiSu to entuzjazmu nie wzbudzi. No jakiś tam Wąsik, jakiś Kamiński, jakiś Kurski, no same takie typy spod ciemnej gwiazdy. No nie wiem, jak oni na tym chcą, chcą wygrać wybory. Plus to, że oni zrobili no coś w sumie podobnego do trzeciej drogi, tak? No znaczy oni stali się Konfederacją bis. Zaczęli kopiować po prostu nasz program. Nie wiem, czy widzieliście taki filmik, który zrobili nasi sztabowcy, jak PiS skopiował jeden do jeden, praktycznie te same zdania, czasami tam jakiś przecinek gdzieś przestawił, czasami jakieś słowo zmienił na inne, ale no jeden do jeden skopiował nasz, nasze wystąpienia, między innymi Bartka Bocheńczaka z, z, z konwencji, no jeden do jeden po prostu tymi samymi słowami. No to znowu, po co ludzie mają głosować na kopię, która się tu w ostatniej chwili nawraca na, na, na te wszystkie słuszne postulaty, jak mają oryginał w postaci Konfederacji. Dlatego myślę, że dzięki tym ciężkiej pracy naszej, naszych, no również i nas, ale i naszych oponentów, idziemy tutaj po wynik dwucyfrowy. Mam nadzieję, że w naszym województwie to będzie taki wynik, że będą tutaj dwa mandaty, bo ja nie chciałbym, żeby kolega Sypniewski na koniec został z niczym. <laughs> Także polecam się uwadze. Miejsce numer dziesięć, Dobromir Sośnierz. Jeśli ktoś chce pomóc w mojej kampanii, to też tutaj po spotkaniu można wziąć banery. Dzięki, przekazuję głos dalej.